Konfitura z moreli, teraz sezon na morele. E, piękne, małe, nieduże, smaczne i mięciutkie morelki, umyte, obrane z pestki. Wrzucam do garnka. Tutaj dodałam dosłownie półtorej łyżeczki od herbaty cukru i będę głównie słodzić gruszką. To jest gruszka, połóweczki gruszki i one będą wysmażać się razem z morelą i puszczać sok, który jest bardzo słodki z gruszki. To jest klapsa, także będzie, będzie bardzo dobra konfiturka. Tutaj dałam dwie całe gruszki z ogonkami, z gniazdami nasiennymi, tylko tutaj odcięłam kawałek tej, tego kwiatostanu. Na dwa kilo moreli daję trzy gruszki. One się pięknie będą wysmażać. Dopiero co je wsadziłam, więc jeszcze, jeszcze nie puściły soku. W każdym razie ten to jest sposób mojej babci na słodzenie moreli właśnie gruszką. Dodałam naprawdę, jak widać, to jest półtorej łyżeczki cukru, więc <laughs> naprawdę niewiele i będzie bardzo słodkie, bardzo pyszny kwasek z owoców też. Także poczekamy, aż się wysmaży i pokażę, jak dalej. No i jak widać, pięknie się smaży. Gruszka puszcza syrop, sok. No i oczywiście morelki też. Także czekamy, aż, aż się wysmaży. No i gotowe. W międzyczasie dodałam jeszcze trochę cukru, jednak dlatego, że było zbyt kwaśno-gorzkie nawet, tak? Ale niedużo, naprawdę. Tam dodałam jakieś ze cztery łyżki może, tak? Tutaj widać właśnie tą gruszeczkę. Tu druga, ta druga jest w całości. No i wyszło tu pół słoiczka, to będzie na bieżąco, a te yy, na zimę. Dziękuję bardzo.